Cześć guys, witam Was w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak odmawiać po angielsku i porozmawiamy sobie o tym od takich grzecznych fraz po stanowcze, ale wciąż uprzejme. Ze względu na to, że wiem, jak ciężko jest odmówić komuś czegoś i to się tyczy tak naprawdę każdego <laughs> języka, nie tylko angielskiego. I dlatego dzisiaj pokażę Ci 12 gotowych fraz, które sprawią, że czy to w pracy, czy na spotkaniu, czy w takim codziennym życiu będziesz mogła odmówić z lekkością i też z tym, żeby brzmieć po prostu uprzejmie. W szczególności, że angielski, powiedziałabym, że jest ogólnie takim uprzejmym językiem. On ma bardzo dużo w sobie wszystkich please, thank you i tak dalej, i tak dalej. I nie ma też tego pan, pani, które są po polsku. I tak naprawdę u nas wystarczy powiedzieć, czy mógłby pan. I wiadomo, że po angielsku też możemy powiedzieć could you please, sir też możemy dodać, ale to nie do końca jest to samo. I dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak poprawnie odmawiać i wciąż brzmieć uprzejmie i profesjonalnie. Zaczniemy sobie od takich neutralnych i uprzejmych fraz. I numer 1 to jest I'm afraid I can't, czyli obawiam się, że nie mogę tego zrobić. Na przykład I'm afraid I can't attend the meeting tomorrow. Obawiam się, że nie mogę pojawić się na spotkaniu. I bardzo fajna fraza. Wiadomo, że nie mówimy, że o, nie mogę przyjść, jakby no I can't, tak, czy coś takiego. Więc jest to bardzo łagodna fraza. Do tego możemy powiedzieć unfortunately not. Czyli na przykład ktoś zapyta, can you cover my shift? I my powiemy, o, unfortunately not. Czyli czy możemy daną osobę zastąpić i odpowiadamy, że nie, no niestety nie. I tak samo dobrym sposobem będzie powiedzenie I'd love to, but, albo I would love to, ale native'i wtedy, kiedy mogą, to używają skrótów, czyli bardziej naturalnie będzie powiedzieć I'd love to, but. Na przykład I'd love to help, but I have another commitment. Na przykład, tak? Czyli chciałabym pomóc, no jakbym tylko mogła, no ale niestety mam na przykład inne zobowiązania, nie mogę Ci pomóc. Jeżeli chodzi o bardziej formalne, do na przykład biznesu albo maila, no to tutaj możemy powiedzieć I'm not in a position to. Na przykład I'm not in a position to approve this budget. Na przykład ja nie jestem w pozycji, nie jestem uprawniona do, załóżmy, zaakceptowania tego budżetu. Albo it won't be possible, I'm afraid. Na przykład ktoś zapyta, could you reschedule for tomorrow? I my odpowiemy, that won't be possible, I'm afraid. Czyli ktoś może nas zapytać, czy damy radę przenieść spotkanie i my na to odpowiemy, że no niestety nie ma takiej opcji. Obawiam się, nie ma takiej możliwości. Bardzo fajne. I takie stanowcze, ale wciąż uprzejme, I must decline. Jak ktoś zapyta albo na przykład coś nam przedstawi i my nie jesteśmy tym do końca zainteresowani, musimy danej osobie czegoś odmówić, to też powiemy thank you for the offer, but I must decline. Czyli no niestety muszę to odrzucić, muszę się nie zgodzić. Jeżeli chodzi o takie luźne i codzienne rozmowy, No to tutaj możemy po prostu powiedzieć nope, sorry. Na przykład I wanna grab a drink. Nope, sorry, not tonight. Czyli jak ktoś zapyta, czy chcemy wyjść, złapać na drinka się złapać, to powiemy nope, sorry, przykro mi, nie dzisiaj. Albo not really. Na przykład do you like this series? Not really, it's not my type. Czyli nie, nie szczególnie, nie za bardzo. Albo bardzo często używane I'll pass. I will pass w skrócie. I'll pass. Na przykład karaoke tonight. Oh, I'll pass. Czyli raczej nie, w sensie mnie w to nie, ja się nie podejmę, tak? Jakby nie, nie idę, nie idę w to. Jeżeli chcemy być stanowczy, ale wciąż grzeczni, to możemy powiedzieć absolutely not, z właśnie mocniejszym akcentem na absolutely, żeby jeszcze podkreślić naszą stanowczość, ale wciąż jest to grzeczne, więc jak ktoś na przykład powie can we skip the deadline, to możemy odpowiedzieć absolutely not. I może Wam się to wydawać jakiś rude, ale nie jest. Tak samo no way. Na przykład will I do your project for you? No way. Czyli z kimś, z czym się nie zgadzamy, no way, nie ma takiej opcji. Stanowcze znowu, ale takie dosyć przyjazne w tym samym czasie. I możemy też powiedzieć, że coś nie podlega w ogóle pytaniu, dyskusji czy czymkolwiek. Na przykład that's out of the question. Przykładowo extending the budget is out of the question. W ogóle nie podlega to tutaj rozmowie, dyskusji, tak? Nie ma opcji. Zwróćcie też uwagę na to, jak mówicie, jak brzmi to, co mówicie. Bo możemy, jeżeli chodzi o odmawianie komuś, to odpowiedzieć miło, czyli o I'm afraid I can't do it. Albo możemy odpowiedzieć I'm afraid I can't. I ta empatyczność naszej odpowiedzi będzie też zależała od tego, w jaki sposób coś powiemy. I tak samo jest po polsku. Tam, gdzie, z tym, że po polsku nie mamy aż takiego pola do akcentowania danych słów i sylab i tak dalej, bo język wygląda trochę inaczej. Aczkolwiek pamiętajcie, że w angielskim ma to znaczenie. To, jak zaakcentujecie, jak nadacie emfazy na daną sylabę czy dane słowo, to też będzie miało znaczenie w odbiorze tego, co mówicie, więc pamiętajcie o tym. I tak naprawdę to tyle. Macie 12 gotowych alternatyw na to, jak się z czymś nie zgodzić. Jeżeli interesuje Was też generalnie nauka języka angielskiego, to pamiętajcie, że macie dwie opcje nauki personalnie powiedzmy, ze mną. Pierwsza rzecz to są kursy, które są dostępne na stronie i możecie się tam uczyć na podstawie kursów, które ja personalnie stworzyłam na moich materiałach we własnym tempie. Czekają już na Was dwa kursy, więc koniecznie zajrzyjcie w link w opisie. Też jeżeli szukacie kursu zaawansowanego na poziomie C1 z biznesowym dodatkiem, to taki kurs pojawi się już we wrześniu. Także koniecznie subskrybujcie ten kanał, żeby niczego nie przegapić.
A jeżeli interesują Was zajęcia 1 na 1, to takie zajęcia też oczywiście oferuje moja akademia. Wystarczy, że wyślecie niezobowiązujący formularz, korzystając z linku w opisie i ja z Wami skontaktuję się mailowo. Dodatkowo też każdy, kto zapisze się na zajęcia, ma gratis konsultację ze mną. Także serdecznie Was do tego zachęcam. No i idźcie, mówcie, odmawiajcie z klasą, bo o to w tym wszystkim chodzi, o komunikację. Powodzenia w nauce. Cześć!